Maneczka, ziemeczki, z tej strony. Polski Met dzisiaj wchodzimy w nowej serii na kanał czyli GTA Online, GTA Fabuła. Idziemy zrobić pierwszą misję. Siadamy do auta. Jedziemy do Simeona. W pierwszym odcinku będą jeszcze cutscenki, ale w następnych, znaczy w pierwszych dziesięciu mogą być cutscenki, ale w... już po dziesięciu nie będzie cutscenek, więc lecimy do Simeona, o o, nie umiem z Małdem jeździć. Dobra, już musiałem psa uspokoić i przy okazji wrąbałem się. Ucne mm. to. się wyrzało? Tak. German, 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 my dear boy. So good to see you. So good. Hold me. Yeah, look, man. Look, we've been working together for about a few months now, right? Which is why I have to say to you that you are employee of the month. Huh? Anyway, congratulations. It wasn't easy picking a winner.

Takatzenkays do gavins. Hello, Lamar. This one, Franklin here has been awarded Employee of the Month. You fucking with me, right? Man, we both being fucked with, dog. Man, knock it off, man. For real, after all the motherfucking work I put in, man. Man, fuck this employee of the month shit, homie. I'm sitting up here trying but to you get. What you mean, a fuck this employee of the month shit, man? When there's some shit to be won, goddammit, it, I want it. I don't give a fuck what it is. You know what I'm talking about. I take no prisoners. I go hard doing this shit, big dog, big nut. When names is on the motherfucking board, I want to see my name at the top of that motherfucking next to it. It needs to say. Uh, maybe next month. Huh? Hey, fuck next month, Simi. What about today? I, I demand a retrial. Today is nothing. Just a bike. Hasn't made the payment at all. Some kid at Gucci Beach. His name is Esteban Jimenez. Is he in a gang? Curiously enough, I did not inquire about the bike. We got work to do, uh, employee of the month. chodźmy do tego auta. Szatan na szatan Ja parę razy prawie przeszłam w Więc wszystkich miejsc nie znam do końca, ale Trochę znam misji, więc z tej serii tak będzie 40 odcinków. Ojej, źle pojechałem. Trzy misje w tym. Ja mnie umiem jeździć. mówię to już drugi raz, ale w... jak sobie przychodziłem to, tą fabułę pierwszy raz, to nie wiedziałem, że go trzeba zaszczelić. Go po prostu za nim jechałem i chciałem go wywrócić, tak się tego nie robi, trzeba zaszczelić. Jakby coś to w szelaniu trochę jestem dobry, nie mówię, że jestem full dobry, ale postaram się strzelać same heady. No, ja wiem, jaki to garaż, a ten jego przewracam. No i on ucieka. Jakieś auto, to dobra biegniemy. kotek, nie chciałem kotka walnąć. To jest ta się otworzyć się. A jest ile to dla Marydzie. Na niego czekam. Jak ktoś nigdy nie grał w fabułę, to ten garaż, to w tym garażu to jest, a nie w tamtych dwóch, więc ja popieram od razu wchodzić do tego po lewo. Znaczy po prawo. Dawaj mi ten pistolet szybko. Jestem. Leży Jezu, wiem, że mi, Jezu. Ja się szalam na pierwsze osobowce sobie... mi. O nie! Dobra. Dobra, jednak muszę wybiec. W tym... teraz nie jestem rozgrzany, a tak to strzelałem się z kolegami na online, więc... Ło, się. Jezu, Frank, co ty? Dobra, strzelam w cystermę. Hop, się spalił. Dobra, leży... Leży... Tu! O nie! Za bardzo poszłem, ja tu zginę. Aj, za daleko poszłem, no Czemu? Teraz chyba będę strzelał sama. Hand. Failu, failu, jeszcze raz fail. Dobra, rozwalam. Jezu, jestem słaby tu w strzelaniu na fabułce pistoletem. Lubię strzelać, ale nie na fabule. Dobra, to dobra. Jak się chowa za tym murkiem, to strzelcie mu w nogę, żeby się wywrócił. Gdzie tu są? So, gdzie jest ten chłop? Tu jest. On nie wziąłem, myślałem, że przyszedł jakiś. Leży. Leży. Tam jest? Puch. O i tu nie mogę iść tego. leży, leży, dobra. On tu będzie jechał, jak go spróbuję zestrzelić. Biegnie? Biegnie.

Dobra, zginął. Więc teraz szybko jedziemy do domu Franklina. O. Szybciutko, szybciutko. Zajedziemy i jak macie jakieś protipy, to <laughs> piszcie w komentarzach i pozdrawiam dużo ludzi, bo mnie nauczyli w tę grę grać. Tak. Albo, no pozdrawiam po prostu, nie wiem kto, ale pozdrawiam kogoś. Jak ktoś to będzie z nich oglądał, to będzie wiedział kogo. Man, I can't hang with your ass for a while, bro. You a psychopath. You done finally fucking lost. Nigga, that's that Apache blood in me, homie. You ain't lucky I ain't do a flying tomahawk or scalp a scalping, motherfucking ass. We can't repo the assets of a dead man, big sitting cheap asshole for you. And we ain't going to neither, nigga. I'ma keep this motherfucker for myself. Tell Simeon we couldn't recover. <laughs> you fucking tell him, you fucking moron! <laughs> Dostaliśmy, ukończono i zawsze dawajcie x w tym. A dobra, to się kalawy pojeździ, zapomniałam. Ojej, ja nie chcę się bić. Dobro. don't like me because you think that I am an Arab. What? No! What are you talking? Excuse me. That no, boy. I, I... I am his mentor. I am so proud of you. What do you mean, I'm mentor? Don't worry about that. Okay, so what you got for him? James DeSanta. Some kid. He is already late on his payment, and I have this bad feeling that he will do more damage to the car than we can get back from him in the exorbitant interest rate payments. Huh? Just go and get it. Car, if you didn't see it, W prologu tam pierwszym Jimmy DeSanta, czyli syn Michaela. Um, um, no. Coś tam zrobił i trzeba napaść go. A no. Nie będę też za dużo spoilerował. I po prostu mam do wzięcia to auto, ale coś się wydarzy. Szybko jedziemy. Tym Wow, wow ja lubię franklina bo franklinem się najlepiej jeździ ale jak wiecie ja dobrym kierowcą nie jestem chociaż na online nie mam rajdowiec jak chcecie to mogę wam yy, napiszcie w komentarzach i yy, ja wam jak będziecie chcieli jeszcze jakiś yy, ten taki Odcinek z online na co robię? Zazwyczaj, bo zazwyczaj robimy, a z kolegami dużo rzeczy. Z kolegą jednym, bo moi koledzy zrezygnowali z tej gry. Niektórzy, ale no nie tak do końca. więc, O jezu, mogę potem, wiecie, zrobić wam taki filmik z online.